Enzli, gotowa na naukę? Tak. Będzie dobrze? Strzelę stąd. Masz kredę? Chyba. Dziś zapolujemy z Ezli na borowiaki. Nigdy nie strzelała. Fajnie byłoby coś upolować, ale głównie chodzi o to, żeby Enzli nauczyła się łowiectwa. To tutaj klucz do przetrwania. Mam nadzieję, że złapie bakcyla. Zrób kropkę po środku. Prawo. Pierwsza zasada: nie celuj w nic, w co nie chcesz strzelić. Lufa w stronę ziemi lub nieba, żeby kula w nic nie trafiła. Polowania nie nauczysz się od razu. Najważniejsze jest bezpieczeństwo. Gotowa? Tak. Najpierw pozycja. Położysz się, spojrzysz przez lunetę i zobaczysz krzyżyk. Ma być na celu. Widzisz krzyżyk? Tak. Nie dotykaj spustu. Mam strzelić pierwszy? Tak. Potem ty? Tak. Dobrze. Mam nadzieję, że pokona strach i odda kilka strzałów. To dla niej wielki krok. Obserwuj tatę. Tak. W ten sposób widziałaś? Chcesz strzelić? Tak, dobrze. Przesuń rękę. Wyżej. Widzisz cel? Tak, ale nie na drewnie. Gdzie masz celować? Niżej. Tak, za daleko. W górę? Tak, teraz. Po środku. Teraz. Naciśnij spust. Oh, you got it. Brawo. Zabezpiecz. Zobaczmy. Świetnie ci poszło. Musi nauczyć się polować, więc musi oswoić się z bronią. Musi być samowystarczalna. Pomożesz nam poszukać borowiaków? Tak. To chodźmy. Let's go. Wciąż żyjemy z ziemi, ale stare tradycje umierają przez brak wiedzy. Dzień dobry, Glynn. Gotowy na wycieczkę? Pewnie. Nie jadłem pardwy od przyjazdu. Dawno. Pardwa z grzybami w śmietanie. To było dobre. Nie mogę się doczekać. Obyśmy coś znaleźli. Zapolujemy na pardwy. Pokażę Glenowi gdzie są. Uczę go naszego stylu życia, żeby było mu łatwiej. Jesteś gotów? Jestem z Los Angeles, z nie najlepszej dzielnicy, a teraz mieszkam tutaj, żyję z ziemi jak rdzenni mieszkańcy. Nigdy bym na to nie wpadł. Chcę się nauczyć więcej, żeby móc zadbać o rodzinę. Gotowy? Mam plecak na ptaki. Możemy ruszać. O tej porze roku ptaki robią się białe. To najlepszy czas na polowanie. Nie zlewają się z otoczeniem z brązową trawą. Łatwo je wypatrzeć. Biała pardwa. Racja to pardwa. Znajdź dobre miejsce do strzału. Tam jest, na ziemi. Pudło. Wrócą. Nie wiem, gdzie uciekły. Może pójdę poszukać. Chyba poleciały tam. Wiatr nie pomaga przy strzale. Tam są. Przygotuj się. Między olszami. Znajdźmy miejsce na strzał. Weź poprawkę na wiatr, żeby dobrze trafić. Celuj uważnie, musisz trafić. Wiatr spycha pocisk. Przesuń w lewo, w lewo już. Przez wiatr, w lewo. Musisz celować trochę w lewo, z boku. Brawo, trafiłeś. Znam Glenn od 12 lat, od kiedy mieszka w naszej wiosce. Przeszedł długą drogę od etapu mieszkania w mieście. Jest chętny do nauki. Brawo, rozerwałeś pierś? Połowę. Została jeszcze druga. To mięso, tak. Może trochę z ciebie odzyskam. Jesteś moją pierwszą pardwą. Życie tutaj to ciągła nauka. Nie wiem wszystkiego, a tutaj nie wiem prawie nic. Ale cieszę się, że potrafię zadbać o rodzinę. To prawdziwa wolność. Znajdźmy więcej. Świetnie, ustrzeliłeś swoją pierwszą pardwę. Polowanie to tutaj klucz do przetrwania. Kto nie poluje, ten nie je i umiera. Twoje pierwsze polowanie. Cieszysz się? Tak. Gotowa na borowiaki? Tak. To siedziały na ziemi, ale mogą być na świerkach. Wiesz, co to świerk? To jest świerk. Borowiaki żywią się ich igiełkami. Jak wyglądają? Jak kurczaki. Jak małe, brązowe kurczaki. Borowiaki należą do rodziny kurowatych. Zimą to podstawa naszego jadłospisu. Hansli musi zacząć uczyć się myślistwa. Tutaj trzeba polować, żeby mieć co jeść. A zwierzyny jest mnóstwo. Co zrobimy? Nie wiem. Jak przejdziemy? Zbudujmy most. Most? Ostrożnie. Nie zmocz się. Lepiej nie wpadnij. Tam jest pień. Widzisz? Tak. Super. Może przejdziemy po nim? Stań tutaj. Ten pień nie sięga na drugi brzeg. Woda nie zamarzła, bo płynie. Ansley, nie przejdziemy przez wodę. Nie chcę, żebyś się zmoczyła. O tej porze roku mogłabyś się wychłodzić, a my nie mamy jak cię przebrać. Dlatego uważaj i trzymaj tatę za rękę. And hold hand crossing, okay? Przejdziecie na tę wysepkę? Yeah. Tak. Potem wam pomogę. Ten pień nie wygląda za dobrze. Jest śliski? Tak. Może tam tędy? Przejdziecie tędy na tę wysepkę. Potem pomogę wam dojść na drugi brzeg. Dobrze. Ansley szuka z nami borowiaków. Jest inaczej. Zwykle tylko się przygląda. Tak, przejdziecie tędy. Teraz pokazujemy jej różne drzewa. Uczy się bezpiecznego polowania i jak nie wpaść do wody. Dużo się uczy, to ważne. She's learning a lot, and it's important.